Chciałyby w Polsce wyciskać polskiego pracownika jak cytrynę, mam jeden komunikat. Tu jest Polska. Prawo pracy to polskie prawo. I tak długo, jak długo tu jesteście, będziecie go przestrzegać. Moja w tym głowa i głowa w tym całej lewicy. Silnej, nowoczesnej i bezpiecznej. Polska będzie bezpieczna, kiedy bezpieczny będzie polski pracownik. I dlatego wzmacniamy Państwową Inspekcję Pracy. Polska będzie nowoczesna, kiedy polskiemu pracownikowi pozwoli się po ponad stu latach na zrobienie tego milowego kroku w przyszłość i skrócenie czasu pracy z tych ośmiu godzin do po prostu czasu, który pozwoli mu na miłość, odpoczynek, pasję, na radość z życia rodzinnego. I to też robimy. Polska będzie silna. Polska będzie silna, jeżeli będzie chroniła słabszych. I dlatego pracujemy i wprowadzamy większą ochronę przed przemocą, mobbingiem i dyskryminacją w rynku pracy. To wszystko robimy, to wszystko ro- i zrobimy dla was, dla ludzi pracy. Ale nie tylko dla was. Robimy i zrobimy to razem z wami. My, Lewica w rządzie, my, Lewica w Sejmie i w Senacie, my, lewicowi działacze i działaczki. Bo mówię to z całym przekonaniem i z pełną pewnością. Lewica albo będzie partią ludzi pracy, albo nie będzie jej wcale. A Lewica będzie.